Huczne świętowanie dwudziestopięciolecia klubu K S Ryglice oficjalnie rozpoczęte. Dziś na boisku zmierzyli się ze sobą najmłodsi piłkarze z okolic Ryglic.
Dziś mamy turniej młodzików, w którym uczestniczy siedem drużyn. Radlna, Tuchowia, Ryglice, Olszynka, Łupiny, Szynwałd i Skrzyszów. Jutro natomiast o godzinie trzynastej rozpocznie się turniej dorosłych kategorii. Zarówno oldboye będą uczestniczyć, seniorzy i, i juniorzy klubu sportowego Ryglice.
Przez dwadzieścia pięć lat klub K S Ryglice miał na swoim koncie sporo osiągnięć. Są w nich takie, którymi chętnie się chwalą.
Największym sukcesem był awans do klasy okręgowej. No niestety graliśmy tam tylko przez rok, no ale, ale ten sukces był w jakiś, w jakimś sensie. No w tym roku drużyna seniorów awansowała po takim chwilowym kryzysie, awansowała z powrotem do A-klasy i mam nadzieję, że się w niej utrzyma i, i, i będzie w niej występować.
Już jutro kolejne mecze i wiele atrakcji. Serdecznie zapraszamy.
Ale wszystkich zapraszam, będzie, będzie na pewno mnóstwo wrażeń, emocji. Osiem drużyn to będzie sporo, sporo też grania w piłkę. W międzyczasie jakieś konkursy z nagrodami dla, dla dzieci będziemy organizować.